Cześć, mamy połowę marca. W tym okresie w przyrodzie zachodzi ciekawe zjawisko. Byki jelenie zrzucają swoje poroża. Dzisiaj przed sobą mamy to, co udało się nam zebrać w ostatnim czasie i chcemy przekazać Wam parę wskazówek, aby Wasze wyjścia w łowisko również były owocne.
Od czego trzeba zacząć przygodę ze zrzutami? Myślę, że najważniejsze jest edukacja. Żeby coś dobrze robić, trzeba, trzeba się w ten temat wgłębić. Musimy poznać naturę zwierząt, jej obyczaje, zachowania. Trzeba nauczyć się odróżniać tropy byków starych od, tropy, od tropów byków młodych, odchody, czym się różnią odchody łań od byków. Dlaczego to mówię? Będzie to nam bardzo pomocne w dalszych poszukiwaniach. Bo notorycznie zdarzają się przypadki takie, że, że już w połowie stycznia ktoś nie ma wiedzy, wyrusza w las, gdzie jest jeszcze dużo śniegu, napotyka pierwsze lepsze tropy i pół dnia potrafi uganiać się za chmarą byków. Potem się okazuje, że są to młode byczki, które noszą swoje wieńce jeszcze nawet do końca marca lub kwietnia. A co gorsza, nieraz uganiają się ludzie niepotrzebnie za chmarą łań z cielakami. Robią przez to tylko więcej krzywdy, bo robią niepokój w łowisku.
Jeżeli już mamy za sobą tą część merytoryczną, jesteśmy przygotowani, wtedy możemy przystąpić do wybrania odpowiedniego czasu, aby wyruszyć na, na zrzuty. Najlepiej jest to, tak jak już mówiłam, połowa marca, gdyż wtedy większość byków już ma zrzucone swoje poroże i wtedy mamy większe szanse, żeby, żeby je znaleźć. Też nie ma tej pokrywy śnieżnej, dzięki temu wygodniej się nam będzie chodziło. Możemy znaleźć również zrzuty z poprzedniego roku, których nikt nie znalazł, a także zrzuty sarny, czyli parostki, które zrzuca jesienią.
Mamy nawet dobitny przykład, jak żeśmy wczoraj byli, obserwować jelenie.
Tak, było siedem sztuk byków i pięć miało jeszcze swoje poroża, a tylko dwa były gomuły.
No, czyli to wskazuje na to, że, że dopiero ten czas zrzutów na dobre się rozpoczyna. Trzeba też wziąć pod uwagę, że, że u nas w górach ten okres jest zawsze późniejszy niż w centralnej Polsce. Także nie ma się co śpieszyć. Wystarczy w zupełności w połowie marca, a im później końca marca, tym nasze szanse są większe na znalezienie.
Lepiej ten czas wcześniejszy poświęcić sobie na naukę.
Na obserwację, na naukę, na obserwację.
Bo pewnie nie, niektórzy by spytali, gdzie szukać konkretnie, w jakich miejscach tych zrzutów, nie? No ale z doświadczenia wiemy, że gdy jest duża pokrywa śnieżna, jeleń schodzi na dół, w stronę pól. I tak, preferuje, wiadomo, łąki, obrzeża lasów, gdzie ogryza pączki, yy, końcówki drzew, yy, wszelakie wycinki w lasach, yy, gdy są drzewa zwalone, ma wtedy łatwiejszy dostęp do, do spałowania tych drzew. Yy, gdzie są pola uprawne, rzepaki, chętnie na rzepakach, na oziminach żeruje, schodzi z lasu. W takich miejscach najczęściej spotykamy, mo- możemy spotkać yy, byki i znaleźć te zrzuty. No, trzeba też zwrócić uwagę na to, że jeleń połowę czasu, czyli całą tą nocną część spędza na żerowaniu, a w dzień odpoczywa, musi ten pokarm przetrawić. I tak jest prawdopodobieństwo znalezienia zrzutów pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w tym miejscu albo w tym, gdzie spędza jak najwięcej czasu. I dlatego szukajmy zrzutów tam, gdzie jest jego żerowisko. Na słoneczne stoki jeleń lubi mieć spokój, lubi widzieć wszystko, co się dzieje wokół niego z daleka i w takich miejscach mamy największe szanse coś znaleźć.
Teraz y, modne się zrobiło y, przemierzanie górskich szlaków y, na motorach, kładach, samochodach. A alternatywą do tego jest właśnie koń, y, którym praktycznie bezszelestnie możemy przejechać y, przez gór-, górskie ścieżki i możemy też podziwiać zwierzynę wtedy z bliska.
Nie ma problemu wtedy z tym, że niepokoimy zwierzynę, bo jednak szum tych kładów, tych motorów jest przerażający, zwierzyna jest w stresie, a pamiętajmy o tym, o czym zawsze apelujemy, że powinna mieć jak najwięcej spokoju o tym okresie ciężkim dla niej zimowym.
A też można dostać mandat na przykład od Straży Leśnej, <laughs> jak się jedzie na motorze. <laughs> A jak jedziemy konno, to nie dostaniemy. <laughs> Tutaj w górach też działa dużo ośrodków górskiej turystyki jeździeckiej, w których są organizowane rajdy konne, także też możemy się do nich wybrać, no i połączyć przyjemne z pożytecznym.
Przykład tego miałeś wczoraj.
Tak, tak, byłam na wycieczce i udało mi się znaleźć zrzuta takiego świeżego z nocy, jeszcze z farbą na pieczęci.
Niebywałe szczęście, nie? No.
Każdy temat, który dzisiaj poruszyliśmy, możemy jeszcze dodatkowo rozwinąć, ale nie chcemy dzisiaj Was zanudzić natłokiem informacji, także jeżeli macie ochotę nas jeszcze posłuchać, zdobyć jeszcze dodatkową wiedzę, to dajcie znać.
Dowiedzieć się czegoś bardziej szczegółowo.
Tak, to dajcie znać w komentarzach i na pewno przygotujemy jeszcze jeden taki odcinek dla Was.